Cześć wszystkim! Społeczność analityczna jest z Tobą w kontakcie GURU.Markets. Dziękujemy za zwrócenie uwagi na naszą recenzję wideo. Porównamy z Tobą główne wskaźniki firmy Seanergy Maritime Holdings Corp, ticker S H I P. Przegląd ten powstał na podstawie danych aktualnych na dzień dwudziestego piątego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Według klasyfikacji GURU.Markets korporacja Seanergy Maritime, S H I P, należy do podkategorii Logist Water. W porównaniu bierze udział osiemnaście firm, co jest dość reprezentatywne. Zaczynamy od podsumowania danych o firmie. Nieco dalej przyjrzymy się każdemu parametrowi nieco bardziej szczegółowo. Jeśli to konieczne, możesz go zatrzymać. Możesz dokładniej rozważyć wszystkie wskaźniki korporacji. Dostęp do bazy danych z klasyfikacją ticker jest bezpłatny i otwarty. Dziękuję bardzo za ponowną publikację i inne wsparcie, wszystko to bardzo pomaga w mojej pracy. Więc w końcu zaczynamy. Kapitalizacja rynkowa spółki Seanergy Maritime, S H I P, wyceniony na zero przecinek dziewiętnaście setnych miliarda dolarów. Kapitalizacja rynkowa tej podkategorii wynosi szesnaście miliardów dolarów. Seanergy Maritime Holdings Corp ma udział na poziomie jednego i stu czterdziestu siedmiu tysięcznych procent i należy do małych firm w podkategorii. Kapitalizacja bilansowa spółki wynosi zero przecinek dwadzieścia trzy setne miliarda dolarów. Z kapitalizacją bilansową podkategorii piętnastu miliardów dolarów. Seanergy Maritime Holdings Corp stanowi udział jeden przecinek czterysta siedemdziesiąt sześć tysięcznych procent. Porównując udziały giełdowe i wartość księgową, widzimy, co następuje. Udział Seanergy Maritime, S H I P, w podkategorii w przypadku oceny kapitalizacji rynkowej wynosi jeden przecinek sto czterdzieści siedem tysięcznych procent. Wartość księgowa wynosi jeden przecinek czterysta siedemdziesiąt sześć tysięcznych procent, czyli o dwadzieścia dziewięć procent więcej niż udział w kapitalizacji rynkowej. Ocena udziału firmy w rynku i wartości księgowej w podkategorii. Dobrze, jeden punkt. Dług analizowanej organizacji wynosi zero przecinek dwieście jedenaście tysięcznych miliarda dolarów. Dług do kapitalizacji księgowej wynosi dziewięćdziesiąt jeden przecinek siedem dziesiątych procent kapitału. Ocena na podstawie poziomu zadłużenia spółki, akceptowalna, zero punktów.
Stosunek ceny akcji spółki do zysku wynosi dwanaście i osiem dziesiątych. Średnia dla podkategorii wynosi zero i jest to wynik znacznie lepszy od średniej dla podkategorii. Ocena kursu akcji spółki do jej zysku w porównaniu z podkategorią. Bardzo dobry, dwa punkty. Zysk za ostatnie dwanaście miesięcy wyniósł szesnaście milionów dolarów. Oczekuje się, że zyski forward za nadchodzące dwanaście miesięcy wyniosą dwudziestu sześciu milionów dolarów. Czyli o sześćdziesiąt cztery procent więcej niż obecnie. Ocena oczekiwanych przyszłych wskaźników zysków w porównaniu z podkategorią. Dobrze, jeden punkt. Wskaźnik ceny do przychodów spółki wynosi jeden i cztery dziesiąte. Średnia dla podkategorii wynosi jeden i jedna dziesiątą, czyli jest o dwadzieścia siedem procent wyższa od średniej dla podkategorii. Ocena relacji ceny rynkowej firmy do jej przychodów w porównaniu ze wskaźnikami w podkategorii. Znośny, zero punktów. Przychody za ostatnie dwanaście miesięcy wyniosły stu trzydziestu milionów dolarów. Przewidywane przychody na następne dwanaście miesięcy wstępnie szacuje się na dwieście dziesięć milionów dolarów. I to o sześćdziesiąt dwa procent więcej niż obecnie. Ocena prognozowanych przyszłych wyników sprzedaży w porównaniu z wynikami spółek podkategorii. Dobrze, jeden punkt. Marża na sprzedaży wynosi dwanaście procent, przy średniej dla podkategorii minus trzy i osiem dziesiątych procent. Różnica pomiędzy średnią podkategorii a wynikami firmy wynosi piętnaście i dziewięć dziesiątych procent. Ocena rentowności w porównaniu ze wskaźnikami z podkategorii, dobra, zero i pięć dziesiątych punktu. Udział spółki pod względem liczby pracowników w podziale na podkategorie wynosi zero i czterysta pięćdziesiąt siedem tysięcznych procent, czyli o sto pięćdziesiąt jeden procent mniej niż udział kapitalizacji rynkowej. I fakt ten pokazuje rozbieżność pomiędzy obecną wartością rynkową przedsiębiorstwa Seanergy Maritime, S H I P, najprawdopodobniej w kierunku rewaluacji. Wysokość kapitału na pracownika organizacji wynosi dwa tysiące trzysta sześć tysięcy dolarów. Natomiast w podkategorii znajduje się dziewięćset dziewiętnaście tysięcy dolarów. Różnica pomiędzy średnią podkategorii a wynikami firmy wynosi sto pięćdziesiąt i dziewięć dziesiątych procent.
Oszacowanie wysokości kapitału rynkowego na jednego pracownika w porównaniu ze wskaźnikami w podkategorii. Znośny, zero punktów. Kwota zysku na każdego pracownika firmy wynosi sto dziewięćdziesiąt trzy i osiem dziesiątych tysiąca dolarów. Ze średnią w podkategorii minus trzydzieści i pięć dziesiątych tysiąca dolarów. Różnica pomiędzy średnią podkategorii a wynikami firmy wynosi dwieście dwadzieścia cztery tysiące dolarów. Oszacowanie zysku dla każdego pracownika firmy w porównaniu ze wskaźnikami firm w podkategorii. Dobry, zero i pięć dziesiątych punktu. Udział w przychodach na każdego pracownika firmy wynosi tysiąc sześćset jedenaście tysięcy dolarów. W podkategorii osiemset jeden tysięcy dolarów. Różnica pomiędzy średnią podkategorii a wynikami firmy wynosi sto jeden procent. Oszacowanie przychodu na pracownika w porównaniu ze wskaźnikami w podkategorii. Dobry, zero i pięć dziesiątych punktu. Wolumen transakcji krótkich wynosi dwa i siedem dziesiątych procent, przy średniej dla podkategorii cztery i sześć dziesiątych procent. Jest to ocena możliwego ryzyka wystąpienia krótkotrwałego zaostrzenia transakcji. Wskaźnik techniczny R S I czternaście pokazuje dla spółki poziom trzydzieści osiem procent Seanergy Maritime, S H I P. Natomiast w podkategorii poziom R I czternaście wynosi pięćdziesiąt procent. Potencjalnie papiery wartościowe podkategorii są wyceniane wyżej niż papiery wartościowe Seanergy Maritime Holdings Corp. Porównanie dynamiki kursu akcji spółki Seanergy Maritime, S H I P i podkategorii firm. Przekonamy się o tym na przestrzeni ostatnich dwunastu miesięcy Seanergy Maritime Holdings Corp wykazało zmianę o sto czterdzieści trzy i sześć dziesiątych procent. Zmianom cen w tej podkategorii sprzeciwia się pięćdziesiąt i trzy dziesiąte procent. Nic to jednoznacznie nie wskazuje, ale trzeba wziąć ten fakt pod uwagę. Wynik przedstawia się następująco: sześć i pięć dziesiątych na dziesięć punktów. Średnia dla podkategorii wynosi jeden i cztery dziesiąte punktu. Jeśli spojrzeć bardzo szeroko, ogólnie na całą amerykańską giełdę, widać, że średni wynik dla całej giełdy to zero i cztery dziesiąte punktu.
Wobec wyniku sześć i pięć dziesiątych punktu za Seanergy Maritime Holdings Corp. Zajrzyjmy do tabeli zamówień, jest ona dla Was dostępna, link znajduje się w przypiętym komentarzu. Tabela zamówień zawiera absolutnie wszystkie decyzje podjęte przez system informatyczny GURU.Markets. Dostęp do tabeli zamówień jest całkowicie bezpłatny i otwarty, link w przypiętym komentarzu. Na podstawie analizy papierów wartościowych spółki Seanergy Maritime Holdings Corp. System informacyjny i referencyjny do wyceny akcji GURU.Markets zapada decyzja. Otworzyć transakcję z jakiegoś powodu Seanergy Maritime Holdings Corp, najbardziej niedoceniana spółka w podkategorii. Bardzo dziękuję publiczności za obejrzenie tego filmu i korzystanie z systemu informacyjnego GURU.Markets. Naprawdę jesteście najwspanialszą publicznością na całej planecie.